Cześć, zapraszam do kolejnego poradnika z gry Medieval Dynasty. Tym razem powiem Ci, jak najszybciej najlepiej zdobyć skórę i futro oraz najlepiej jakimi broniami sobie polować, na zdobywając te futro czy tam skórę. Więc lećmy po kolei, nie marnując twojego czasu. Jeśli chodzi o skórę, zdobywamy najwięcej z żubra i potem dopiero z łosia. Żubra jest łatwiej zastrzelić z tego względu, że on będzie w nas szarżował, więc strzelimy mu dwa trzy razy w głowę, jeśli posiadamy na przykład długi łuk czy tam kamienną czy miedzianą strzałę. Więc bardzo łatwo jest go zastrzelić. Tym bardziej, że nim on zacznie szarżować, no to trochę czasu minie. Z daleka możesz spokojnie sobie strzelać. Możesz też polować jakoś włóczniami, ale wydaje mi się, że to jest trochę bez sensu. Po pierwsze, one się szybciej zużywają, są droższe w wytworzeniu, no i są cięższe, więc automatycznie mniej ze sobą zabierzesz, więc wydaje mi się, że łuk plus strzały to jest najlepszy odpowiednik polowania. Jeśli chodzi o futro, futro tak naprawdę zdobywasz najwięcej z niedźwiedzia. Nie ma jakby drugiego zwierzęcia, które daje dosyć sporo futra. Potem z tego co wiem, to chyba najwięcej daje wilk, to daje chyba cztery. Niedźwiedź daje trzydzieści i osiemdziesiąt mięsa, bo to jest idealny odpowiednik żubra, tylko po prostu on daje futro, a żubr daje skórę. Spotkasz też je najczęściej przy wodzie, w jaskiniach, czy tam w kopalniach. Tutaj są na przykład przejścia jakichś jaskiń, to też znajdziesz. Tak samo tutaj masz kopalnię, też znajdziesz. No żubry na przykład znajdziesz prawie po całej mapie. One są w takich dosyć strategicznych miejscach. Przy ostoi na przykład są dwa, dwa jakby stada. Dodatkowo przy mokradłach mamy kolejne stado. Tutaj przy kolonicy jest kolejne stado, więc tych stad jest dosyć sporo. Jeśli zabijesz wszystkie zwierzęta z danego stada, to ta ikonka po prostu nie jest taka zwykła, tylko się robi taka szara. Czy po prostu już pozabijałeś w tym regionie i musisz czekać, aż one się też zrespią. Jeśli chodzi ogólnie o bronię, wydaje mi się, że najlepszym połączeniem to jest długi łuk, bo masz trzy rodzaje łuków. Masz łuk zwykły, długi łuk i refleksyjny. Refleksyjny ma więcej wytrzymałości, ale ma mniej obrażeń, więc wydaje mi się, że najlepiej strzelać długim łukiem. Ja osobiście strzelam nim najwięcej i najlepiej mi się to sprawdza. Możesz iść jeszcze tak naprawdę w kuszę, ale wydaje mi się, że kusza będzie dosyć wolno przeładowywać, więc wydaje mi się, że to jest bez sensu. Włócznie, tak jak mówiłem, no tutaj musisz też zwracać uwagę na udźwig. No chyba że grasz na bez limitu na udźwigu, no to spokojnie sobie rób włócznie, bo one też mają dosyć spory damage. Ale jeśli będziesz atakować żubry tak z bliska, no możesz mieć problem i tym bardziej, że w ciebie zaszarżują i mogą cię w końcu pokonać. Tak samo z niedźwiedziami, bo niedźwiedzie są dosyć wytrzymałe. Więc używaj tak naprawdę czegoś takiego jak mikstury siły i kondycji najlepiej, jeśli idziesz na jakieś większe polowanie, bo tu masz pięćdziesiąt procent spadku kondycji, czyli mniej ci pobiera kondycji i automatycznie pięćdziesiąt procent więcej obrażeń, to jest dosyć sporo. I używaj sobie łuku i dodatkowo jaką erę masz, tym lepszych strzał i bez problemu sobie tam poradzisz. Więc wydaje mi się, że tyle, jeśli chodzi o jak najlepsze zdobywanie skóry i futra sposoby. No i automatycznie o broniach też dosyć sporo Ci powiedziałem, więc to jest taki sposób, który używam i faktycznie on się sprawdza. Możliwe, że jakieś update'y z czasem wyjdą i się tam będzie trochę zmieniało.
Ale na daną chwilę wydaje mi się, że to jest najlepszy sposób. Skórę i futra możesz wykorzystać też na różne sposoby, bo skórę możesz na przykład robić worki na farmę, żeby mogli coś tam sadzić. A jeśli chodzi na przykład o futro, to możesz sobie dekorować domy. Ale akurat nie mam młotka, jakbyś miał młotek, wyskoczy ci po prostu dekorowanie i automatycznie zadowolenie twoich ludzi też automatycznie wzrasta. Więc wydaje mi się, że to tyle. Tak naprawdę filmik na cztery minuty, a przekazuje bardzo dużo informacji, więc jeśli ci się podobał, zostaw lajka, zostaw suba, zostaw też komentarz i do następnego. Dzięki, cześć!